Czy wiesz, co zrobić w trakcie wypadku komunikacyjnego? Zadbaj przede wszystkim o swoje bezpieczeństwo. Spróbuj ocenić sytuację i zabezpieczyć miejsce zdarzenia. Na tyle, na ile potrafisz i pozwoli ci sytuacja. Jeżeli uda ci się dostać do osoby poszkodowanej, sprawdź, czy jest przytomna. Jeśli tak, nie poruszaj jej bez potrzeby. Jeżeli jest nieprzytomna, sprawdź, czy oddycha, nie zapominając o odchylaniu głowy do tyłu. Wybierz numer sto dwanaście, żeby wezwać odpowiednią pomoc. Na miejscu zdarzenia zadbaj przede wszystkim o swoje bezpieczeństwo. Spróbuj zachować spokój. Bądź widoczny. Nie zapominaj o kamizelce odblaskowej i światłach awaryjnych w swoim pojeździe. Wszyscy moi pacjenci, którzy spowodowali wypadek komunikacyjny pod wpływem alkoholu, tego nie zaplanowali. Jedź ostrożnie, bez chemii.